Potem jednego dnia kupili sobie Raymana M. Na P C to oczywiście. I oni nie mogli gry zainstalować. Ponieważ kiedy gra ci każe włożyć płytę drugą, to zamiast powiedzenia proszę włożyć drugą płytę Raymana M, to proszę wsadzić Raymana dwa. I się sąsiedzi pogubili i wsadzali Raymana dwa i okazuje się, że nie mogli gry zainstalować, ponieważ byli debilami. Potem wtedy nadszedł mój czas, kiedy ja dostałem Raymana M i w promocji Raymana M był oczywiście Rayman dwa. I bardziej grałem w Raymana dwa niż w Raymana M. I kiedy mi się udało zainstalować gierkę Raymana M normalnie, to gra mi nie mogła pójść. Nie wiem czemu. Ponieważ y, Rayman M praktycznie używa ten sam Direx. No i praktycznie wyglądało tak samo jak Rayman dwa. Większość modeli pochodzi z Raymana dwa, ale głosy postaci pochodzą z Revolution, szczególnie głos Brzytwobrodo, Brzytwobrodego. I dalej nie mogło być, że ja dalej mówię Brzytwobrodowy. Co jest ze mną nie tak? Dla klaryfikacji, żaden, żadna wersja Raymana M lub Areny nie ma fabuły. Po prostu się ścigamy i tyle. Rayman Rush. Możemy pogadać teraz o Raymanie Rush. Ale nie, jeszcze nie skończyłem historii, jak grałem w tą gierkę. Więc kiedy gra mi w końcu poszła na innym komputerze, to tą grę no-life'iłem, ponieważ kurde, gra była wyrąbista nawet na komputerze. I pamiętam, że ona była po polsku jeszcze, więc tym bardziej było super, kiedy jeszcze polski rozumiałem dokładnie. Mogłem czytać dobrze, bez problemu polski. Ale cóż. I było dużo dobrych czasów. I potem weszłem w kontakt z wersją Playa dwa, kiedy kupiłem sobie tą kompilację Rayman ten Year Anniversary, gdzie pierwszy raz się skontaktowałem z Raymanem Revolution <coughs> oraz z Raymanem M na Playa dwa. Oczywiście, oczywiście miałem ekstra technicznie, już to oznaczało, że kupiłem dwa Raymany trzy, ponieważ dostałem y, y, Raymana trzy na urodziny na Playa dwa, ale musiałem kupić, ponieważ byłem bardzo zainteresowany tym Revolution i Raymanem M na Playa dwa. Ale cóż, panie i panowie, czas o gadanie, czas pogadać o Raymanie Rush. I Rayman Rush to jest właśnie ten port, który był zrobiony przez Ubisoft, Ubi, Ubisoft, nie Soft, Ubisoft Shanghai.
I Rayman M Rush to jest po prostu tak samo jak Rayman dwa na Play jeden, skrócona wersja gierki. No nie aż tak skrócona, ponieważ wszystkie mapy są, ale te mapy zostały zrenderowane w silniku graficznym Raymana dwa na Play jeden. Ale jest tam ekskluzywna postać pod nazwą Globette. I to wszystko. Gra była taka sobie. Yy, miałeś ekskluzywną moc yy, mrożenia wroga podczas wyścigu, co już tak ekskluzywne nie jest, ponieważ jest to w amerykańskiej wersji Raymana M na Playa dwa. Ale ten. Gra nie była taka dobra. Mam na Mad Catz Mojo, ale kurde, ledwo w tą gierkę grałem. Więc kiedy zdobędziemy puchar, to idziemy na podium i wtedy nam gra powie: o, masz nową skinę lub postać odblokowaną. Nowego skina lub postać odblokowaną. No i potem masz wybór pójścia na inny tryb albo kontynuowania z, z robieniem wyścigów. I my będziemy kontynuowali z robieniem wyścigów. To jest w ogóle ekskluzywne w tym, w arenie. Podium było inne w wersji na... W wersji M. A. Ta pokazówka jest taka sama, ponieważ teraz gra myśli, że od nowa weszliśmy, yy, zaczynamy pierwszy raz wyścig. I tak czy jak będziemy mieli Team Globoxa znowu tam, którzy zabijają Murphy'ego. Trochę się ta gra ładuje. Ale to jest randomowe, ponieważ raz gra perfekcyjnie się ładuje, a za drugim razem e, mm, troszeczkę dłużej to zajmuje. Więc e, na pewno teraz zauważyliście, że co światy to się ścigamy z, tym, z tymi samymi postaciami, ale z innymi skinami. I mi się wydaje, że brzytwo, brode, brzytwo brodego skiny się odblokuje albo na bitwie, albo na innych trybach. W ogóle dawno się będziecie pytali, co się stało z wyścigami z tej ekstra klasy. Wiecie, tam gdzie trzeba było przejść praktycznie wszystko, żeby odblokować te wyścigi. Szczególnie e, Speed Stress. Speed Stress jest odblokowany, teraz mam odblokowany Speed Stress. Jest w Exhibition. Ale nie wiem, czy go pokażę jeszcze na tym let's playu. W ogóle taki mini maratonik Raymana się zrobił z tego wszystkiego. Nagrałem dwa razy Raymana dwa. Mamy Raymana Arenę. Też zagrałem ostatnio w Advance, ale potem zmieniłem zdanie na Advance, ponieważ gra mnie wnerwiła. Jak gra mnie wnerwia, to ja jej nie tykam od jakiegoś długiego czasu, dopóki od nowa sobie w nią zagram i się uspokojony.
To kichnięcie wyedytuję. Ale cóż, platformy, które dają ci speed boost, są pomarańczowe w wersji M. One nie były pomarańczowe w wersji... W wersji Arena one są pomarańczowe, one były niebieskie w wersji M. Jak na pewno zauważyliście, e, mamy widzów podczas tych wyścigów i to są dzieci Globoxa. Ponieważ Rayman M praktycznie się tylko postacie ścigały, ale tutaj mamy taki malutki... E, taką wskazówkę, że to jest turniej wyścigowy, który teraz robimy, ponieważ intro pokazywało, że oni byli na arenie i się ścigali i walczyli. I w ogóle chciałbym skomentować e, N P komputer tej gry. Grałem na Lidze Pro, gdzie praktycznie powinien, powinienem mieć dużo, jak to można powiedzieć, problemów z komputerem. Ale komputer jest beznadziejnie głupi. Normalnie debile takie jak normalnie Bulky Skull z Power Rangers. I tak spamuję Y, ponieważ tak możemy szybciej biegać. I to praktycznie powoduje, czemu wygrywam. Pamiętam, jak w wersji Areny grałem sobie yy, po raz pierwszy raz na emulatorze Dolphin. I mówiłem, że ta gra jest ciężka, jest ciężka do zemulowania. No nie powiem, że ciężka, ale kurde się laguje często wersja. I szczerze, zajarzyłem, że Rayman Arena nie jest tym y, dobrym portem Raymana. Oczywiście byłem zszokowany, że wszystko było inne w wersji GameCube'owej i Xboxowej, ale grając sobie w tą gierkę, zauważyłem wady tego portu. Ponieważ zauważyłem, że dużo ludzi, którzy nie grali w Raymana Arenę, ale grali w Raymana M, to gadają, że Rayman Arena jest najlepsza, ponieważ inaczej wygląda. To jest taka sama gra, tylko z troszeczkę szalską prezentacją i paroma ekskluzywnymi pokazówkami. I żeby stuprocentować gierkę, każą ci robić wyścig trzy razy. Licząc wyścig z, z Dark Raymanem. I zanim włączycie defensywę taką, że Rayman M też ci kazał robić wyścigi trzy razy, przecież były trzy tryby na każdej trasie. Tak, ale one ci dawały coś innego, a nie, że normalny wyścig. Trzeba było te motelki yy, zestrzelić, trzeba było time triala zrobić. I chyba tutaj też to jest, ale zostały one podzielone na trzy inne tryby. Na dwa inne tryby. Oczywiście normalny wyścig, time attack i kurde coś tam freeze race. Nie wiem, czym jest freeze race, nawet nie próbowałem freeze race'u. Ściągnąłem gierkę niedawno i musiałem przejść y, dwie klasy, żeby odblokować tą klasę. Albo że nie, musiałem... Myślałem, że odblokuję jeszcze jedną klasę, która mi odblokuje więcej wyścigów, ale okazuje się, że muszę grę teraz stuprocentować, żeby odblokować Master, żeby się ścigać z Dark Raymanem.
Ale w ogóle jesteśmy teraz praktycznie w połowie gry, jak chodzi o wyścigi. Nie zrobię całego Raymana Areny, ponieważ jeszcze nie próbowałem tych bitw, plus szczerze, zawsze jak gram w Raymana Arenę lub Raymana M, to tylko wyścigi robię. Ponieważ wyścigi są najlepszą częścią tej gry. Bitwy też są dobre, ponieważ grałem z kolegami w multiplayera. Ale chyba... Ja już wam to powiem teraz. Raymana Areny nie będziemy już stuprocentowali, ale jak będę robił Raymana M, to tą grę zrobimy tam wszystko. Wszystkie wyścigi, wszystkie tryby przejdziemy. Ponieważ gra się kończy, kiedy będziesz miał tą pokazówkę, gdzie jest taki montaż postaci. I to jest ending gry, to jest koniec gry. I żeby ten ending odblokować w wersji M na Playa dwa i P C, to trzeba wszystko zrobić. I jakby co, będę grał w europejską wersję Raymana M, ponieważ Rayman Arena jest szajski, jak chodzi o wersję na Playa dwa. Kamera jest zbyt blisko zadka postaci. I ten kurde freeze ball, który cię zamraża, jest wnerwiające. To jest bardzo wnerwiające. To był praktycznie powód, czemu ja nie lubię Rush. Zamiast normalnego wyścigu to kurde strzelamy sobie zimne liście. Grając w ogóle w Raymana Arenę, jestem zszokowany, że GameCube nie miał ani jednego portu Raymana dwa. Ponieważ teraz Nintendo bardzo kocha, yy, yy, nie Nintendo, tylko Ubisoft bardzo kocha Nintendo i Raymana dwa, ponieważ ciągle tam portują Raymana dwa. Przegrałem? The fuck? Z W.